Widzowie, nie zgadniecie, kto jest pół godziny spóźniony na trening. Dzisiaj Nugat.
Nagrywasz?
No.
Siema widzowie, dzisiaj jesteśmy na Nugacie. Jest Krzysiu, jestem ja, jest Kuba za kamerą i pan Paweł. Ja z Krzysiem byłem wczoraj na siłowni, a przedwczoraj byliśmy na niestety treningu, też z panem Pawłem. Więc ja osobiście jestem zajebany jak sam skurwysyn, więc dzisiaj ode mnie za bardzo chyba nie będzie nic skakane, ale no chyba, że się rozskaczę. Krzysiu nie wiem, musi powiedzieć za siebie.
Powiedział Przemek zawsze przed każdym treningiem, że on dzisiaj nic nie będzie skakał, bo coś ma z nadgarstkiem, coś ma z nogą, coś ma z plecami.
Ale nadgarstek widzowie już wyleczony po miesiącu czy tam półtora, więc jest git.
Idziemy dzisiaj też na miejscówkę poleconą nam przez widza.
Właśnie, która skądinąd jest tam za tamtymi drzewami, więc blisko.
Rozgrzewamy się i jest challenge tego przeskoczyć nad murkiem na ławkę, tam o, takim hurdlem.
Disgusting widzowie, ale zrobione.
We gon' sit here until all them heifers go. Holler at the tens and sellers up an M. Happy Easter from the mother. I've seen some souls be friendly. No big leaves, double X L, well before I spit it six. Some souls be friendly. I've seen some feet time. I was sowing these seeds. I was too cold to know.
O!
Game again, I never played a fool. Matter of fact, I was keeping it cool.
O! Prze? O, no już bardziej pionowo.
Sam się tego kurwa nie spodziewałem ogólnie. Myślałem, że będę tak, że tu i mnie się zaśliźni. No. Daj. Widziałem, że ruszyłeś kurwa prawą nogą, ale nie liczyło się.
No, ruszyłaś. No bo przez twoje jebane patyczki!
A, sorry.
Szkoda, że tu te dwie gałęzie są tak razem.
Ała!
Zajebałeś?
Tak, no, dynda.
Ale to małą, myślałem, że tą grubą.
Ale mi się tak wbiło jakoś <laughs> nie tak w łeb. Gapa. Wow.
Nice.
Leci jak mam lecieć
Widzowie, zaraz zmieniamy spota.
No tak, bo inne inaczej nogi.
Idziemy na spota, który nam polecił widz w
Ja już taki jestem przyzwyczajony teraz do wybijania się wprawek.
Podesłał nam jeden widz, wiesz kim jesteś?
komentarzu. Tak jak... Pozdrawiam ziomeczków, którzy wiedzą, że ich pozdrawiam, dokładnie.
Ja nie wiem. Ja nie wiem, kim jesteś, ale pewnie nigdy się nie dowiem.
I właśnie tam zaraz będziemy iść, patrzeć.
Czy jak przyjdziesz na trening, to się dowiem.
No i zobaczymy.
Za blisko.
Next spotę.
Jeszcze.
Gdzie? A że to ta małpa?
No.
Okurwiona. Nieprzyjemna. Na zdjęciu wyglądało przyjemniej, nie robię.
Faktem, że murek jest okrągły, tam jest kurwa ten spadek i tak dalej. No, teraz było. No dobra, trzeba to popatrzeć.
Przemek, to twój czas.
Nie. Boję się.
Yeah, mam stres.
Ja się za prepa zrobię, bo
Krzysztof też ma stres przed dropem tu.
Nie będę tego robił dziś.
Bum.
O. No.
no troszkę
No, trochę mocniej jesteś.
but mi się aż poluzował z wrażenia.
Teraz nie.
Dobrze poleciał.
Ale w ogóle nie myślałem o tym, że zakurwię w tą ścianę tam, nie? <laughs> Tak się skupiłem na tym, żeby...
I oczywiście, jak zawsze Przemek powiedział, że będzie leciał.
No wiadomo.
No tak, właśnie.
I gdyby nie szybka reakcja, to by nie było nagrane.
Gdyby nie szybka reakcja służb, widzowie, to byłoby wszystko stracone, ale uratowali to.
Ale żeś tam palce.
Nie, spoko, bo
Prawa dłoń tak poszła samymi palcami.
obie bo poszły. Ale to nie było jeszcze tak, wiesz, tak, że tak, tylko to było tak, więc to było tak jeszcze wszystko pod kontrolą, ale w ogóle się nawet na tym nie skupiłem, bo bardziej się skupiłem, żeby tam dobrze wlecieć na nogi dwie.
Okej. Tak, no tylko tak tu, no czaję, czaję. No spoko. Bardzo ładny skoczek. Bardzo ładny.
Łatwe, widzowie. Tylko trochę straszne przez ten spadek tutaj z tyłu.
No. O! A prędzej bym to już... O!
Mogłem wlatywać, myślałem. Ale kurwa na śródstopie.
No, chuj się wyjebało.
Ale nie było aż tak źle, przyjemnie.
Czy to ręce wymoczymy?
O kurwa.
Ale warto.
O. Ale tutaj by tak siadło, w chuj ładnie to wahadło w tempo.
Wahadełko?
O, ładnie.
No tylko... To mi się nie... A kurwa, no lepiej było.
No teraz było w tempo ładnie.
Męczące w chuj.
Krzysztof, jeszcze jeden, czy już jebać?
Tak, jeszcze jeden, jeszcze jeden, zaraz. Znaczy trochę to je, bo <laughs> tak to jest takie. Ale chciałbym spróbować dla własnej satysfakcji, żeby to w tempo wszystko zrobić.
No teraz było ładnie w tempo wszystko.
Bo trening to trening. No tylko, że nie doleciałem.
No wiem, wiem.
To się nie liczy. Dobra, jebać to.
Ja się spróbuję.
Też było ładnie, tylko uciekł grip na ścianie.
Tylko to... No. Znaczy też znowu nogi dałem radę i po prostu się odepchnąłem do tyłu.
A, było słuchaj takie...
Ale było fajnie teraz. Ładnie.
Jeszcze więcej przerwy tam na ścianie, więcej przerwy.
Źle tam nogi na ścianie.
Wczoraj to w ogóle skoczył, zamienił nogi, stwierdził jednak, że zamieni nogi. Jeszcze głową powinien ten kurwa jedyny krawężnik tam wyjebać.
Przemka popisowy trik.
Italian job. Kurwa. Kostka mnie boli, widzowie. Widzowie, nagrywasz już?
No tak.
A, okej. Widzowie, idziemy teraz na kolejny spocik. Nie wiem gdzie, Kuba znalazł, zaprowadzi nas. Teraz do żabeczki, do żabeczki. A i mam nadzieję, drogi widzu, że zaspokoiliśmy twoją ciekawość, że wykonaliśmy tu kilka fajnych spotów, znaczy skoków, kurwa, nie spotów, co ja pierdolę. I może się kiedyś zobaczymy, przyjść na trening.
Ogólnie spoko miejscówka.
Ła, kurwa.
Tym bardziej spoko miejscówka. Krzysztof, tak uważasz? Oczywiście randomowo miejscówka.
Ale prec, kurwa. Małpa do preca, widzowie.
Nie ten śmietnik, tylko omórki. Jak zawsze idziemy, ja prowadzę, więc znajdujemy skoki.
Catlip też spoko. Albo punch.
Widzowie, teleport. Stwierdziliśmy, że już tam się nie chce za bardzo trenować, więc przyszliśmy na P K Park zrobić kilka lach i spierdalać do domu.
Nawaliłeś później było.
Tak.
Aj. Kurwa, tylko jak zmieniałem rękę, to mi jakoś podjechała, nie wiem jak ja, ale jakoś tu zrobiłem, złapałem się i mi jakoś tak zjechała i musiałem poprawić. I mnie to strasznie wybi wybiło z rytmu.
Jakby tak nie było, jak mówi, to napiszcie w komentarzu.
Ach, kurwa, za słabo trochę.
Feeling under pressure. Take care of anything I need of your family. Can I have some tickets?
I don't know, I don't know how to tell her.
My mind is in another place, thoughts off in another world. I started seeing another girl that fell through, man. Sorry I ain't called before, but I'm calling you right now. I heard you was pop.
O, ładnie. No!
It's a shame this ain't enough, ain't enough.
I tyle mi wystarczy. Nie ma chuja, żeby to złapać.
E... Przecież widzę, widzowie, żeby zrobił, utrzymał, to po chuj mam to robić.
Nie ma chuja, żebym to utrzymał.
I tak zajebista próba.
Nogi mi zjechały, ręce mi zjechały, wszystko mi zjechało, tylko odepchnąłem się nogami, żeby nie wykurwić w ścianę.
Krzysiu, majtki ci nie zjechały.
O, tak, no tak, ładnie.
Widziałeś to, co zrobiłem?
Głównie to słyszałem.
Nie wiem, czy na nagraniu to będzie widać, ale... O. O. Ach.
Yeah. Chłopacie.
O. Dobrze, dobrze jest. U, poleciało i kontra.
Próba to był ten.
O.
O, nice!
Poszedł odcisk. Nie, ale bolą w chuj, czuję, że jeszcze z jedna, dwie próby.
Przemysław, ile prób tego jeszcze? Nie słucha. Lamus. Za bardzo skupiony na skoku. My z Krzyśkiem już skończyliśmy trenowanie na dzisiaj.
Tu. Trzymaj!
Aj. A, ja pierdolę moje ręce.
A co chcesz zrobić? Potem chcesz zawrócić?
sto osiemdziesiąt, no.
Ale to tak zrywa łapy, ja pierdolę.
I tam potem wrócić, tak? No nie dziwię się.
Ała.
Może Przemek nie na koniec treningu.
A nie lepiej.
Przemysław, o utro.
A, y, już?
No.
Siema widzowie, już koniec treningu, Kuba ucieka do domciu, my jeszcze posiedzimy z dziesięć minut, ale posiedzimy, a potem sobie pójdziemy. No i co, e, oczywiście like, subscribe and leave a comment in a comment, in a like section.
Leave a comment in like section, in like in the comment section.
Tak. I e, dzwoneczek dryndnijcie.
Dzwon- zadzwońcie Przemkowi w dzwoneczek.